To są to kajaki na morze, ocean, głównie stworzone, żeby na nich surfować, czyli pływać z wiatrem i z falą, ale są na tyle fajne, że są jedne z najbardziej uniwersalnych kajaków, więc jest sporo, sporo możliwości. Super jest to, że jeśli woda wlatuje do środka, to otwierając tutaj tą lukę, woda wylatuje sobie, można to zamknąć z powrotem. Poza tym, jeśli by się wpadło do wody, dosyć stosunkowo łatwo i bezpiecznie można wsiąść z powrotem. No i kajaki są bardzo lekkie i szybkie, co powoduje, że można na nich komfortowo płynąć i naprawdę jednocześnie załadować sprzęt. Więc bardzo uniwersalny kajak na różne warunki pływania, nawet jeśli woda jest spokojna, to sobie radzą, a jak jest wzburzone morze, no to tym bardziej. Oczywiście kajaki budują z różnych materiałów. Ten jest już taki top. Jest to zrobiony z karbonu prepreg, czyli bardzo, bardzo twardy, a jednocześnie bardzo lekki. Ten kajak, którym trzymam w ręce, ma 8 kg, więc na tą długość to jest naprawdę bardzo lekko. Ten model kajaku ma 6 metrów i 40 cm długości. Szerokość ma tutaj 43 cm, czyli bardzo blisko temu, co jest wyczynowa łódka. I przy tej długości ona przy niższych prędkościach jest tak naprawdę tak samo szybka jak wyczynowy kajak. Oczywiście się ścigać jedno z drugą, no to ten wyczynowy kajak będzie szybszy, ale przy takich niższych prędkościach to płynie się praktycznie tak samo, ale bardziej komfortowo, jest łatwiej utrzymać na nim równowagę. Tutaj został zamontowany dodatkowy falochron poza jakby produkcją, że fala, która wpływa, się rozbija, żeby było mniej wody w środku. Chroni to też troszeczkę od wiatru. Jak jest zimniej, to no nie jest tak zimno w stopy. Tutaj steruję, obydwie stopy są włożone w podnóżek. Tutaj najczęściej mam zamontowany zegarek i lecimy w prawo, W lewo i tak płynę prosto. Pływając na morzu używam to jakby bardzo dużo, bo tak naprawdę na morzu pływa się zygzakiem, starając się cały czas wykorzystując fale.
A jest jeszcze coś pod pośladki, czy siedzisz na tym bezpośrednio?
Jak na razie siedzę na tym, ale na więcej kilometrów pewno zamontuję małą gąbeczkę.
Mhm.
Tu są dwa bukłaki zamontowane z tyłu, każdy z nich po 3 litry wody. Tak naprawdę to będzie izotonik i karbo w dwóch oddzielnych bukłakach. Trzecia rzecz będzie taki woreczek zamontowany na linkę, czyli mój obiad prawdopodobnie będzie tam gdzieś z przodu.
Mhm.
I go sobie nie da rady sięgnąć ręką, więc go sobie tam stamtąd wyciągnąć, no bo nie dam rady mieć wszystkiego na sobie. Jest dodatkowy bidon wody, gdzie pewno będzie Coca-Cola, albo też druga opcja, że wrzucę tam po prostu makaron. Też taka opcja wchodzi w grę. Też zawsze mam, żeby nie wozić na sobie rac bezpieczeństwa, bo najczęściej mam 2-3, to je mam schowane tam z przodu, więc to też jest fajna opcja.
Już masz dosyć noszenia ich tam i z powrotem?
Nie.
Nie?
Tak cieszę, że mogę montować i rozmontowywać w kółko.
Tak?
<laughs>
<laughs> Tu?
Jest sporo różnic. Jest to kajak, to będzie na pewno główny kajak, którym będę płynął większość kilometrów.
Aha.
Jest to kajak bardziej touringowy, gdzie osoby średnio zaawansowane też się na nim utrzymają, czyli na pewno na trudniejsze warunki, ale przy spokojnych wodach ten kajak też utrzymuje całkiem fajne prędkości, więc koniec końców płynąc przy wolnych prędkościach na tym drugim kajaku można zrobić może kilometr, półtora więcej na godzinę, co nie brzmi dużo, ale przy 10 godzinach razy powiedzmy 30 dni to się troszeczkę kumuluje, ale już pływając na drugim kajaku 10 godzin ciągiem wiem, że jednak już czuć to na mięśniach, więc prawdopodobnie będę używał ten kajak dużo częściej, a tamten na specjalne okazje, ale się bardzo, bardzo przydaje do treningów, do przygotowania. Więc tutaj mamy szerzej, to jest 53 cm szerokości, kajak jest troszeczkę krótszy, ma 5,5 metra. Ma domontowane dwie komory, gdzie jest wrzucany sprzęt. Będą dni, gdzie będę bez suportu, więc tutaj będę trzymał namiot, śpiwór, dodatkowy sprzęt, jedzenie, woda tutaj będzie tak samo zamontowana, czyli obydwa bukłaki 3-litrowe z tyłu.
Muszę też uważać, żeby nie było za dużo ciężaru z tyłu, później ten kajak jakby się unosi. Jest kolejna komora tutaj z przodu, która jest teraz sklejona, tam też trochę jakby wchodzą taki mniejszy sprzęt, ale też żeby dociążyć troszeczkę kajak z przodu. Tutaj zamontowałem kompas i dodatkowo też taki wave deflector karbonowy przyklejony jest taśmą, żeby też rozbijał te fale na bok, powoduje, że troszeczkę mniej wody wpływa do środka.
Mhm.
Ster dokładnie tak samo, identyczny. Tutaj jest, żeby mieć opór do nóg. Tutaj steruję. Jeśli są fale, a najczęściej jeśli są fale, to ta komora jest cały czas otwarta i ta woda sobie po prostu wlatuje i wypływa cały czas. Jeśli nie ma w ogóle fal, to jest zamknięty zupełnie, ale to się dzieje bardzo rzadko. W kajaku touringowym mamy dodatkowo takie uchwyty, łatwiej się nosi, szczególnie jeśli kajak jest załadowany sprzętem. I z racji, że no często się w tym kajaku wozi jakiś sprzęt, to mamy też dodatkowe dwa uchwyty, co jest fajnie, bo wtedy z suportem można ten kajak łatwiej sobie zanieść na plażę, a tamten kajak drugi jest typowo sportowy do ścigania się. Wagowo jest tak samo, może z kilogram różnicy, ale też waży około 8 kg.
Aha. Wagowo jest tak samo. Aha, okej.
Jest dokładnie ten sam materiał, jest tylko inny model. No, bardzo, bardzo, bardzo się sprawdza.
A powiedz, co zrobisz, jak któryś z kajaków zostanie uszkodzony gdzieś na przykład jakoś mechanicznie z zewnątrz przez kamienie czy coś?
Z zewnątrz mam specjalną taśmę naprawczą, taką, którą jakby jestem w stanie zrobić pewną no, prowizorkę. Jeśli to nie będzie zniszczenie takie no, bardzo poważne, to jestem w stanie to zrobić taką specjalną taśmą, która ma bardzo, bardzo mocny klej wodoodporny.
Mhm.
To jest jedna z opcji. No i ewentualnie naprawienie kajaku samemu, albo skorzystanie z kajaku, który jest wolny. W tym przypadku byłbym zmuszony korzystać z drugiego. I też jakby fajne jest to, że wiem, że się trudniej na nim płynie, ale radzę sobie też na nim w każdych warunkach, więc super.
Czyli w razie czego będziesz miał jeszcze jakiś zapasowy, czy te dwa?
Te obydwa, nie? Te dwa, no. Czyli wolałem mieć dwa różne modele, a nie dwa same. No prawdopodobieństwo, że się coś stanie, jest małe, ale jak wiemy, nawet na Wiśle też <laughs> zniszczyłem kajak, a na brzegach, no z tego co mi opisali, jest bardzo dużo plaż, gdzie jest sporo kamieni, więc będę musiał na pewno uważać, bo mimo że kajaki są bardzo twarde, no to są delikatne na uderzenia.
Mhm.